Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izak. E, I słuchajcie, Virtusi grają dalej, tak jak widzicie w tytule, grają dalej na turnieju W S G oczywiście, e, ale na początku tego materiału chciałem przeprosić za mojego wczorajszego rage quita. E, trochę mi teraz głupio, ale, ale wczoraj faktycznie byłem strasznie padnięty po piętnastu godzinach streamowania. Słuchajcie, piętnaście godzin streamu, z czego czternaście godzin to była chyba, była chyba komentowania i, i byłem padnięty, zmęczony i głodny i, i, i po prostu nie byłem sobą, więc... Więc nie wytrzymałem już, słuchajcie, nie mogłem już patrzeć na Kantera i, i jakoś, jakoś, jakoś mnie wzięło, żeby po prostu pójść do łóżka, do spania, więc, więc wybaczcie za, za to wczorajsze, ale, ale tak, tak wyszło wyjątkowo. No, więc jest mi z tego powodu głupio, ale, ale przepraszam was za to. No i wracając, słuchajcie, do tematu, do tematu turnieju, to oczywiście Virtusi grają dalej, Kinguin gra dalej, w sensie dwie polskie najlepsze drużyny, więc możemy się cieszyć, tym bardziej, że przecież pierwszego dnia, jeżeli oglądaliście w ogóle cały turniej, to, to Virtusi zagrali bardzo słabo, zero punktów w dwóch meczach i to wszystko na początku poszło bardzo, bardzo cienko dla naszej polskiej najlepszej drużyny. No ale na szczęście się udało, słuchajcie, Kinguin wygrało wszystkie swoje mecze w grupie, zajęli pierwsze miejsce, dwanaście punktów, od razu awansowali do ćwierćfinału. Virtusi zajęli trzecie miejsce w grupie, zdobyli sześć punktów, ale awansują nie do ćwierćfinału od razu, tylko do takiej jednej ósmej, czyli jeszcze takiego meczu przed ćwierćfinałem, gdzie zagrał dzisiaj z Epsilonem. Więc dzisiaj będzie, słuchajcie, co oglądać, także was zapraszam od razu serdecznie na, na stream. Kinguin będzie grać swój mecz o dwunastej czterdzieści pięć, ale ja zacznę streama trochę wcześniej, o jedenastej trzydzieści. Pogram sobie w inną gierkę Shadow Warrior dwa, dostałem, słuchajcie, kod specjalnie jeszcze przed premierą, więc sobie w tę gierę pogram, więc o jedenastej trzydzieści wpadajcie na streama, ja, ja wam tę gierę pokażę. To będzie chyba pierwszy taki stream w ogóle na świecie z tej gry właśnie na Twitchu, także będziecie, będziecie mogli sobie coś obejrzeć, bo chcę sobie od C S A chwilę odsapnąć, żeby sobie zagrać coś innego, żeby się zrelaksować, bo widzieliście, co się ze mną wczoraj stało. Więc, więc muszę zrobić coś innego. Później o dwunastej czterdzieści pięć będzie grało, będzie grał Team Kinguin, więc z pewnością będzie co oglądać. Jeszcze nie wiadomo do końca z kim, prawdopodobnie z reprezentacją Norwegii, ale ten mecz będzie grany w tym momencie, właściwie w tym momencie prawdopodobnie jest grany. Później Virtusi będą, słuchajcie, grali o godzinie piętnastej czy o godzinie szesnastej będą grali swój pierwszy mecz i później drugi swój mecz o godzinie osiemnastej. Więc dzisiaj od godziny dwunastej czterdzieści pięć same mecze Polaków, mam nadzieję oczywiście, że będą grali o osiemnastej, jeżeli wyjdą z pierwszego meczu zwycięsko, a na pewno im na tym zależy. W każdym razie wracając do Virtusów, bo wiele osób się zastanawia, dlaczego w ogóle nie przegrali, przecież zagrali tak dobrze w Nowym Jorku. No właśnie chodziło o to, słuchajcie, że po prostu Virtusi ostatnio mieli strasznie napięty grafik, w sensie tak jak zagrali w Nowym Jorku, świetny turniej, zajęli drugie miejsce przecież zaraz za Navi, aczkolwiek już tam mówili o zmęczeniu przy finale, także były, mieli bardzo męczący półfinał z S K Gaming, który prawdopodobnie dużo, duża część z Was oglądała. No i, i w tym finale już zabrakło sił po prostu. Wrócili do Polski, tak, no to oczywiście zmiana czasu, długa podróż, do tego jetlag, musieli znowu zagrać spotkanie w E S L Pro League'u, tam jeden mecz zwycięski, drugi przegrany z Mousesports, później znowu właściwie brak odpoczynku, tylko następny dzień to już podróż do Kijowa właśnie na te, na, na ten turniej W S G, który w ogóle jest kwalifikacjami do turnieju głównego W S G, czyli World Electronic Sport Games, gdzie pula nagród w Szanghaju, w Chinach w przyszłości, niedługo właśnie, bo to jest turniej kwalifikacyjny, będzie wynosiła półtora miliona dolarów i za pierwsze miejsce będzie osiemset tysięcy dolarów, więc to jest chore. W każdym razie Virtusi właśnie pojechali, słuchajcie, na miejsce, no było widać, że są przemęczeni i ta gra im po prostu nie poszła, bo nie zdążyli nawet wypocząć, nie zdążyli się przestawić czasowo. Snax nawet się rozchorował, wczoraj była w ogóle cała akcja i baliśmy się o zdrowie Snaxa, czy w ogóle będzie mógł wystąpić w meczu, bo przyjechał, przyjechali ratownicy medyczni i podłączyli do, do, go do kroplówki, więc to były takie różne przerażające sceny. Na szczęście Snax się wykurował, wczoraj już grał Snax naprawdę nieźle, chociaż przede wszystkim trzeba tutaj wspomnieć o Tazie, jego nieprawdopodobnych dwóch akcjach, jeden klacz, jeden na czterech, jedna taka akcja z czterema fragami, to naprawdę by, było co oglądać.
Dwa fragi błyskawicznie wyjaśnił Ksek, wyjaśnił Psycho, no i Neo już na blisko, podnosi tutaj Akacza, ale nie miał tu szans, Taz jeszcze walczy. Jeden frag już jest, namierzył kolejnego zawodnika, świetnie, Taz jeden na dwóch, może nawet pójść po Ace'a, Taz musi teraz przeładować, nie ma kul w magazynku, dwie kule, oj, w tym momencie może mieć tarapaty. Już fejkuje brojenie bomby zawodnik C T, Taz cały czas się trzyma na nogach, co ten Taz wyprawia? Jeden na jednego, Taz, oj, mocno tutaj będzie miał problemy, Taz, ależ to trafił! Niewiarygodne, co ten Taz zrobił! Fenomenalna akcja Taza i mamy Ace'a od Wiktora cztery do czterech. Co ten Taz? jeden na czterech chyba nawet tutaj ugrał przecież Wiktor.
Zobaczyli, że tam często wychodzą terroryści, no i Taz może mieć za chwilę kłopoty. Taz już obijany, pięćdziesiąt dziewięć H P na koncie. Udaje mu się jednak ustrzelić głowę znowu Taz, ależ on teraz strzela, Taz, co on robi?
No niewiarygodne po prostu, refleks jak u dwunastolatka. No i teraz wciąż czeka na partnerów, teraz bardzo mądre zachowanie Taza, co ten Taz strzela? Jezus Maria, co ten Taz teraz strzela? O mój Boże!
No i przede wszystkim trzeba pochwalić Team Kinguin, który zagrał naprawdę fantastyczne zawody w tej grupie.
Tylko Michu przy życiu. No wyciągają na tych naszych zawodników, zawodnicy terrorystów. Nie spodziewał się chyba tego J W, że to będzie jeszcze jeden z graczy. No i Michu, dwa fragi. Dobry Mołotow na Pronaxa, ten będzie musiał uciekać. Zobaczmy, Pronax wciąż czeka w Mołotowie. Ach, jednak ten Mołotow się gdzieś źle rozbił. No i teraz wie dokładnie Michu, gdzie jest przeciwnik. Pronax za trójką. Michu, ależ to zrobił Michu! jeden na trzy. Godsent ugrać taką rundę, kiedy bomba jest zaplantowana, to było coś rewelacyjnego. Michu!
Dzisiaj mam nadzieję, że się uda w walce o, o półfinał, bo jest szansa, że zobaczymy Polaków przecież w dalszym, w dalszej fazie turnieju, tak, w finale nawet, więc na to liczymy. Tak się umawiali podobno Polacy, że spotkają się w wielkim finale, więc za to trzymamy kciuki. No i słuchajcie, na teraz to wszystko. Mam nadzieję, że zobaczymy się dzisiaj na streamie o jedenastej trzydzieści. Wpadajcie już się przywitać, to sobie pogadamy jeszcze na pewno o tym, co się dzieje. Odsapniemy sobie chwilę od C S A, no i później mecz Polaków, pierwszy mecz Polaków Teamu Kinguin o dwunastej czterdzieści pięć. Dzięki serdeczne i do usłyszenia.